To jest jakiego odcinka, bo się nie jest wstawiony.
Dobra, damy radę spokojnie. Jedzie ta Imara z nami?
Jedzie, jedzie.
To ona jest z grupy, czy nie?
Nie wiem. Tak, są 4 osoby, o lol. Ale ona się zdziwi, jak to zobaczy, nie?
Ja cię, ale to jest zjebane.
Bo ona myśli, że to jest wyścig kaskaderski stworzony przez Rockstar, to nie jest przez Rockstar.
Taka niespodzianka.
Powinienem wziąć nick Rockstar.
Ale przez graczy jest lepszy niż przez Rockstar.
Się zdziwi.
No bo Rockstar robi takie, co się da przejść, a gracze robią takie, co się nie bardzo da. Czemu jest znowu noc?
No, ale ja lubię właśnie takie, co się nie bardzo da.
Miał być dzień. O kurde, bramka się zamknęła.
No, serio?
Kamil poleży tą bramkę, co ja, nie?
No, o, przejechałem.
Tylko nie omijaj tego spowalniacza, bo to specjalnie, żeby się nie wyleciało za daleko. Okej, ukochana rampa.
Jedziemy. Ciekawe, co ta Imara powie.
Ale weź mnie nie uderzaj, nie? Please.
Ja to i Marę będę tam walił w trąbę.
Kurde, kurde, kurde. Ona to już zapewne po prostu ma mielankę z mózgu.
O Boże, przyhamowałem, kiedy tam jechałem za tobą i żeby ci nie uderzyć.
O kurde, a ja przytrzymałem gaz.
Jo, poleciał.
Dobra, udało mi się, przejechałem za pierwszym razem.
Ale poleciałeś.
GG easy. No nie, nie poleciałem za pierwszym razem, ja wszedłem dalej. Ej, ten wyścig rzeczywiście jest easy, muszę stworzyć coś cięższego.
Tak, dokładnie.
Wszystkie moje wyścigi są easy. Muszę stworzyć coś w końcu, co jest ciężkie.
Czemu jestem czwarty?
No ale też mam pomysł. Zrobię takie 3 czy 4 okrążenia, dopiero będzie ciężkie. Chociaż Remkowi się spodoba, prawda, Remek?
Nie.
Kurde, nic nie widzę, ciemno jest.
Ale
Ale ja wolę coś cięższego, tak jak miał ten Kasper.
No i wypadłem w ostatnim momencie, nie wierzę, ja pierdolę.
oto postaram się następnym razem zrobić coś, co będzie bez tego. Zrobię taką ścianę tylko bez turba, tak jak w Team Falku, Kasper.
Bez turba?
No bez turba, ściana bez turba. Czyli wiesz, tak jak miał Team Falku.
O Boże, żem przewalił.
Zrobię taką gigantyczną jak tutaj, tylko że bez żadnych przyspieszeń, tylko na początku, żeby wjechać łatwo.
Ej, a ta Imara przejechała, to nie?
O kurde, jest druga minuta. Jak popatrzę druga minuta, jak mi przyjedzie pociąg, to się wspomnę. Ej, co to za światełko w tunelu?
O kurwa.
Nie, to nie jest pociąg. No, mam przynajmniej taką nadzieję, że to nie pociąg.
Ej, ta Imara tego nie przejechała, nie?
No kur... Nie przejdzie tego.
Raczej nie.
A jest za mną, dobra, nie przejechała.
Przyjechała?
Nie.
Wiedziałem.
No, nie widać, że nie dla każdego to jest łatwe.
Zdecydowanie.
No ale ona nie wie, że nie można trzymać gazu.
Właśnie.
No właśnie, ale gdybym tego nie powiedział, też byście tego nie wiedzieli, by było dla was ciężko.
Zrobiłem, zrobiłem, jest.
Przejedź, przejedź.
To ja już robię drugie okrążenie, Kamil. <laughs> Tak, tak, tak dla twojej ciekawości. Tak.
Kamil, chodź tu, cwelu, ja cię zaraz pyknę.
I zauważyłem, że utykają tutaj auta, bo włączyłem ruch uliczny, dlatego jest pociąg.
Kurwa, tu jest ciemno, nic nie widzę. Ej, czemu tu jest tak ciemno?
<laughs> Kamil jest ślepy.
Jej, okrążenie drugie.
Nie, nie, no nie.
Ciekawe, czy ona da łapkę w dół, czy w górę.
Serio, nie trafiłem w checkpointa.
Ej, naprawdę, to mnie ciekawi, czy ona da łapkę w dół, czy w górę.
Jeszcze raz, co?
Czy ona da łapkę w dół, czy w górę? Ta wiesz, ta Imnas.
Inna?
Chyba ona ma taki nick, nie wiem, jak się ona ma nick.
No Jezu, wiesz kto?
To nie jest Inna, ona nie śpiewa Rendezvous, pamiętaj.
Ja nie mogę. Ej, ona jest dopiero tutaj i ja już ją dubluję, nie?
Imra.
Chyba ją dubluję, chyba.
Imra, Imra, jak tak po arabsku trochę.
No ty jesteś taki po arabsku, Kamil.
Ej, dubluję ją. Albo to ktoś z was.
Taki po arabsku Kamil.
Okej, dubluję Imrę.
Po arabsku Kamil? A jak jest Kamil po arabsku?
Ona mi pozwala jechać do przodu, nie?
Kamil to jest po arabsku.
Ej, ona mi pozwala jechać do przodu, bo ona nie umie.
Ej, a jak jest Kamil po arabsku?
Kamil, jak jest po arabsku?
No.
El stupendo.
Co?
<laughs> Gówno?
Zo.
Ale mówię powtórz, bo nie usłyszałem.
A nie, nie powtórzę.
Nie powtórzę, nie, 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 nie.
<laughs>
Mam takie pytanie, Kasper, Remek, czemu ciągle umierasz?
Całej tuby was słyszą.
Znaczy, popełniasz samobójstwo teraz.
No bo spadam albo na silnik, albo na coś.
No, o to w tej mapie chodzi, by spaść na silnik albo na ten, albo na tył. Dlatego jak my się tak zabijamy, to ja mówię na nas Legion Samobójców.
Max, czym ty się sugerowałeś, jak robiłeś mapę?
Sugerowałem się tym, że jestem samotny, kiedy wygraliście WOTA.
<laughs> Jestem samotny. Jakby co, drodzy widzowie, macie to dostępną tą mapkę w opisie od tutaj wspaniałego Maxa.
Tak. Weź przestań.
No kur...
Nie przestanę.
Nie mówię do ciebie, Kamil. Albo jednak to ty.
Ja jadę znowu na koło śmierci.
Kacper, już skończyłeś tą mapę? To dawaj już, bo się nie niecierpliwię się.
Testa robisz?
Kasper, mianuję cię od teraz budowniczym wyścigów kaskaderskich.
O kurwa. Pojadę na wakacje, to będę wrzucał tak w zamian za to, że nie było odcinków.
Od dzisiaj masz najlepszy... Ej, Kamil, mam pomysł.
Co?
Zrób Kamil serię z naszych wyścigów chorych.
No właśnie robię.
Bo ja codziennie buduję wyścigi różne. Ja już mam chyba stworzone 5 własnych rzeczy. Z czego dwie rzeczy to ostatnia drużyna wygrywa.
Kurwa. Ej, ta Imara chyba się poddała, bo stoi nieruchomo.
Patrz.
Ciekawe, że łapkę w dół czy w górę? To jest ciekawe, nie?
W dół.
Jeszcze raz co?
Czy ona da łapkę w dół czy w górę?
W górę, dół.
Chociaż domyślam się. I na silniczek.
Kurwa.
Góra, dół. Kurde. Nie głosuję.
Ej. Każdy, komu uda się to zrobić, daje łapkę w górę.
Ale... Więc Imara da w dół. Pozdro Imara.
Kurwa mać.
W ogóle ta mapa tymczasowo ma 100% łapek w górę, czyli dwie łapki w górę chyba.
Ej, wiecie co?
Czy tam 5, nie wiem.
A tam.
Jakbym ja miał swój kanał, to bym, znaczy u mnie bym zrobił tak, że łapki w górę to są łapki w dół, a łapki w górę to są w dół.
Łapki w górę to są łapki w dół, a łapki w górę to są w dół, tak?
To byś mówił, dawajcie na mój...
Dawajcie łapki w dół. I miałby 20 tysięcy łapek w dół i 0 w górę.
Nie, nie słuchajcie go, nie słuchajcie go.
Nie, Kamilowi dawajcie w górę.
Tak. On się naćpał czymś.
Hej.
<laughs> Co?
Jakby się pytał czym, Kamil, to chyba wiem czym. Moim łatwym wyścigiem.
Tak, czym se zapracowałem na tyle łapek w dół?
Hej. Ten wyścig to...
Wyścigiem Maxa.
Hej.
Chyba uda mi się to zrobić, chyba uda mi się to zrobić, chyba uda mi się to zrobić i zrobiłem.
I już, Kacper.
Chyba ci się uda zrobić, chyba ci się uda zrobić, chyba ci się uda zrobić.
Jak tam, Remi?
Ej, chwila!
Kacper już?
Udało ci się?
Co tak? Prawie.
<laughs>
Okej, to ja już kończę, chłopacy.
Jeszcze jedno
Robimy ten wyścig już prawie że 10 minut, dokładnie 1.
Nie kończ! Nie kończ tego!
Czemu nie kończyć?
Nie. A no. A nie, w sumie nie.
Bo chcę to skończyć ja. O kurwa. Boże.
Pierwszy chcesz?
Już jest? O kurwa, to nie strasz.
Czekaj, na co?
Jest.
No wyścig! Kamil, podgłoś sobie mikrofon. Znaczy słuchawki.
<laughs> Mikrofon.
Na co? Na co?
Okej, wjeżdżam do mety.
Nie!
Tak, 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 tak.
Ale tak musi się to skończyć, bo ten... Bo zostałem osiągnięcie My Night Club.
A, to jestem drugi, to dobra. Proszę, żeby pociągnąć.
Bo muszę ten wyścig skończyć około dwie osoby, by zaczęło być odliczanie.
A dobra.
No.
Remi, przejechałeś?
Nie.
Kurwa.
Musisz się najpierw zalogować przez...
Jakżem przywalił. Już mnie zlagowało.
Musisz wejść na stronę, wpisz sobie w internecie Social Club i się zaloguj. Tam musisz wejść, czekaj, ja ci już wszystko po kolei powiem. Masz Social Cluba, nie?
Max jest taki pomocny.
No, w ogóle niedawno się dowiedziałem, że można zrobić dwa takie same,
Jakbyście chcieli sobie zagrać tak samo z nami, jak gramy tutaj z chłopakami, to napiszcie w komentarzach, to postaramy się jakieś fajne wyścigi zorganizować.
Już ci mówię.
Nie róbcie tego, nie róbcie, nie opłaca się, po co?
Okej.
Za drobną płatę.
Wchodzisz w Social Club, nie?
A więc to by było na tyle, dzięki za oglądanie. Żegnam się ja i cała moja ekipa.
Nie, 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 nie,
Narka, pożegnajcie się.
Yo.
nie. Cześć, cześć, cześć.